Jednym z bardzo wartościowych napoi chłodzących jest mleko. Mleko zawiera bardzo dużo wartościowych składników, takich jak witaminy, sole mineralne i wapń oraz innych bardzo dobrych, wartościowych składników odżywczych. Należy spożywać mleko w bardzo dużych ilościach. Natomiast drugim napojem <clears throat> chłodzącym, używanym latem, jest piwo. Piwo jest bardzo szkodliwe dla zdrowia. Zawiera w sobie bardzo dużo szkodliwych składników dla organizmu ludzkiego, takich jak powiedzmy nerki. Bardzo jest szkodliwe też również na wątrobę. Tu jest powodujący marskość wątroby, jak również bardzo źle wpływających na korę mózgową i jest bardzo szkodliwym dla zdrowia napojem alkoholowym, który jest bardzo szkodliwy dla zdrowia.
Ja też piję. Piwo Tychy. Sam aromat.